Spraw pokój.
W sercu moim.
Z myśli świętego Rafała Kalinowskiego. Jedną z największych łask Bożych jest pokój i wzajemna wyrozumiałość w ognisku klasztornym.
Powierzmy dzisiaj Jezusowi wszystkie wspólnoty, zarówno wspólnoty zakonne, jak i wszystkie wspólnoty rodzinne. Prośmy o pokój i wyrozumiałość, ale najpierw o zwykłą, prostą życzliwość, która sprawia, że życie staje się życiem wspólnym.
O Królu pokoju, spraw pokój w sercu moim, wróć ciszę duchowi mojemu, abym mógł na każdym miejscu modlić się, wznosząc czyste ręce.